Witam serdecznie, tu Pan Ząbek i Człowiek Siano. Jesteśmy dzisiaj w Krakowie i kolejny odcinek Coś na Ząb. E, dzisiaj wyjątkowo dla Was wykonamy e, omleta w magicznej kuchni pana Siana, e, ponieważ e, przegrał z małą dziewczynką w półfinale, niestety na więcej nas nie było stać.
Dlatego zaopatrzyłem się w większą ilość kubków. Następnym razem nie dam się tak łatwo sześciolatce.
Będzie miała już siedem lat, więc nie wiem, czy dasz radę.
<laughs> Będzie miał się, kurwa.
<laughs>
dwadzieścia osiem kubków.
No właśnie.
Trudno.
Słuchajcie, wykonamy dzisiaj omleta, bardzo prosty, szybki patent na e, przyrost... Czego?
Na śniadanie albo na drugie śniadanie masodajny, masodajny omlet.
<laughs> No, zadajne.
I tak powiem.
E, po prostu kupę siana w tym jest, naprawdę.
Kupę się.
<laughs> Moi drodzy, do naszego, do naszego magicznego omletu będzie nam potrzebne oczywiście jajka kurze
Jajka kurze raz.
z wolnego wybiegu, e, owsianka i
Weź to schowaj. Na tym robimy.
<laughs> dubla nie zrobimy. Dobra, kurwa, widzę, że <laughs> owsianka nie umie latać.
Jeba.
Do tego potrzebujemy jeszcze, jaki to jest? E, sto procent owoców w słoiku.
To stuprocentowy owocowy dżemik.
I dla małpy iluzji jeszcze mam banan. <laughs> Ponoć ma tak dużego jak, jak owoc. W każdym razie
Wiecie, ile to jest? siedemnaście centymetrów.
rozumu. E, teraz tak, potrzebujemy... Aha, jeszcze olej kokosowy, na który będziemy smażyć, ponieważ Romek się odżywia zdrowo, ponieważ chce do sezonu być wyrzeźbiony i jak wejdzie na drabinę, którą wykonuje drabina śmierci,
Sześciometrowa drabina śmierci.
to być może drabina się w tym roku złamie, więc przychodźcie na jego pokazy. <laughs> Ci panowie, co trzymają tę drabinę, to będą jęczeć. To aaa, Romek, a Romek, robię flagę. Oni nie.
Nie no, tak źle nie będzie.
<laughs> Zobaczymy. Oczywiście nie byłoby tego odcinka, gdyby nie prezent dla naszego gościa, czyli karty od sklepu joker kropka com kropka p l, z którymi za chwileczkę wykona nam jedną magiczną sztuczkę.
Już?
No, dajesz.
Teraz czaruję?
No,
Ale wolałbym na, najpierw zjeść, bym wolał omlet.
no wiem, ale nasi widzowie są spragnieni, głodni magii. Pokaż może, jak się... Słuchajcie, jest to nowiutki, nietykany dek.
Dobra. Lecimy z magią, panie Ząbek, w dowolnym momencie. Stop, proszę.
Stop.
W tym miejscu. Jeżeli jesteś w stanie, to zapamiętaj proszę dwójka kier, ok?
Serce, kier.
Świetnie. Gdzieś mniej więcej w środeczku.
Zapamiętałem.
O, sorry.
Co jest ciekawe, co jest interesujące, karta na górze to aspik. A jeżeli go wezmę i wystarczy taki ruch. Zamieniamy w dwójkę serce. Dwójka serce do środka. Czy to dar, czy przekleństwo? Ocencie, ocencie proszę sami.
Do omleta potrzebujemy patelnię, którą rozgrzać na małym ogniu.
Mały.
<laughs>
Na małym ogniu. Nie, najpierw patelnia na wagę.
Aha, na, na wagę.
pięć gram y, mas y, oleju kokosowego.
Kokosowego.
pięć gram to tak na oko jest.
Na oko to jedna łyżeczka.
Tak jest. Tam masz y, cyferki, to ci się...
Wiem, wiem, mam taką wagę w domu.
To będzie...
Tak mało, że nie zważyło tego.
Właśnie. To będzie za dużo, ale... O, idealnie, pięć gram.
Patrz.
Walimy teraz na ogień. I powiem Ci, że myślałem, że to jest trudniejsze niż się wydawało, ale trzeba y, oddzielić żółtko od białek. Potrzebujemy trzy
Żółtka.
białka, dwa żółtka. Tak więc jedno wyrzucimy przez okno.
<laughs> Żeby tam płatki owsiane nie leżały samotnie.
A co? Żeby dokładnie jakiś bezdomny się napatoczy, to będzie miał nie dość, że nie dość, że będzie miał żółtko, to będzie miał jeszcze płatki owsiane. A więc tak, a jeszcze miseczka, w której będziemy, proszę Państwa, miksować białeczka.
<laughs> Mnie gołąb pomyśli, że to
Tak więc...
oglądają dzieci. Dobra.
Ty, zapomniałem, sorry, trudno.
E...
Jezu, mam nadzieję, że nie oglądają tego dorośli, bo jak to zobaczy jakikolwiek z dorosłych ludzi, to pomyśli, że jestem niepoważny. I dobrze pomyśli. Yy, tutaj białko. Zobaczymy, komu pójdzie lepiej. No może to nie jest najbardziej, yy, jak to się mówi...
Najważniejsze w tym numerze.
Nie, mówi się, że to nie jest najbardziej widowiskowa rzecz, ale jak widzimy, proszę Państwa, drugie żółteczko już zbliżyło się ku pierwszemu, co oznacza, że już ostatnie białeczko nas dzieli od idealnej konsystencji białka z białkiem.
Lubisz...
Jakby to powiedział Makłowicz, nie umiem naśladować, a wiem, że w Radomiu jest taki koleś i oczywiście
A żółtko za okno.
poszło pi... A, no, jajka won.
Magiczny składnik. <laughs> Wiesz.
Takie żarciki klasowe. Ważymy, proszę ja ciebie, białeczko, dwadzieścia, yy, dwadzieścia, dwadzieścia yy, deko.
Gram. Deko czy gramów?
Nie wiem, gram, no dwadzieścia, to jest taka niecała, niecała. Wiesz, wszystko, wszystko, proszę państwa, trzeba do centymetrowych, kurwa, wszystko musi być wyważone.
O kur... się rozsyp... Trochę ci...
No i za mało dał.
Bo trochę rozsypałem.
No kurwa, nie jest u siebie, to już rozsypuje, nie?
U mnie się tylko nie przelewa.
Dobrze, że nie robimy śniadania! <laughs> To chyba kuchni bym już nie miał. Tutaj trzeba delikatnie. I zaraz wjedziemy z koksem.
Tak już nie ubijasz swoim mikserkiem?
No właśnie nie. Nie wiem, bo ja tak z zasady to po prostu wiem, że jak ja zrobię, to, to wiem, jak zrobię.
No przecież ty to robisz.
No tak ty to robisz teraz. To musi być, wiesz, dobrze rozsegowane.
Drodzy Państwo, w naszym tutaj eliksirze nie może być grudek. Nie wiem, czy tam się uda wam pokazać, że już jest prawie.
Wypękaj.
Na ciepłą patelnię, na rozgrzany olej wlewamy.
Dawaj na tą patelnię teraz. I to tutaj będzie się... Wiesz co, ja wczoraj rozkminiłem, że warto użyć tego, żeby to się trochę bardziej zrobiło. Kochani, pamiętajcie, że jeżeli robicie omleta, to koniecznie na małym ogniu.
O cholera, dałem na piątkę, a szóstka to jest maks. No.
A, ja to wczoraj robiłem. Aha, kur...
Cicho. Kurwa.
Ty...
Uh!
No! Bo jeszcze trochę trzeba poczekać.
A jak też to, to, trzeba było teraz obrócić to.
Nie, bo był trochę za mało przypieczony.
A.
Jeszcze poczekamy chwilę.
Nam nie wyjdzie omlet, zawsze będą banany.
Jak on drze? O kurwa. Ej, dobra, lecimy z koksem. <laughs> Proszę bardzo, pokaż do...
Z najbardziej polskiego sklepu, jaki jest.
Najzajebsza w tym wszystkim jest ta nienaruszona, jak Państwo mogą zauważyć, ta nienaruszona tafla, prawie jak tafla lodu.
Znaczy ja lubię takie otwierać słoiki i wiedzieć, że tam jest ktoś w parko wkładał.
To mi się podoba.
To <laughs> wydaje mi się, że to lepiej. Wszyscy czekali, czyli... Czujesz? Chyba jakiś bączek. A nie, drodzy Państwo, pączek, pączek. A teraz Roman zrobi coś, czego się nikt nie spodziewał. Magiczne pudełko.
Chciałeś pączka? Czy może wolałbyś bagietkę?
No, bagietka jest większa, więc nie wiem jak.
Specjalnie dla Ciebie i dla wszystkich widzów.
Że co?
Romek, mam do ciebie prośbę, bo widziałem, jak w programie Mam Talent zrobiłeś to w mgnieniu oka, a ja pożyczyłem kostkę od kolegi trzy dni, próbuję ją ułożyć, mam jutro oddać i mam problem. Mógłbyś mi ją ułożyć? <laughs> Byłoby mi bardzo miło.
W ten sposób pomieszaną kostkę Rubika mógłbym oczywiście ułożyć, ale niektórzy z Was mogliby pomyśleć, że to jest ustawione, dlatego za plecami po prostu ją pomieszaj.
A co, dobrze pomieszać?
Pomieszaj najlepiej jak potrafisz. Ok? A więc nic bardziej,
Jak ty to robisz?
jak najszybciej.
Specjalnie dla Romana przygotowałem jedną sztuczkę z kartami. Romek, mam nadzieję, że tej sztuczki jeszcze nie widziałeś.
Ciekaw jestem.
Zrzucę kurty, kartę z góry na dół, ty powiesz stop.
Mhm.
Zobaczymy, jaka to będzie karta. Uwaga.
Stop.
Okej, zapamiętaj. Znaczy nie musisz, <laughs> wszyscy pamiętamy.
Mhm.
Ale mam teraz do ciebie prośbę. Weź karty, przełóż je tak, żeby jedna była potasować.
Potasować po prostu.
Dokładnie potasować. Drodzy Państwo, za chwileczkę, nie dotykając tych kart, odnajdę kartę, na której zatrzymał się Romek. Magic. To jest niemożliwe. Pamiętajcie. Ty pomieszałeś mi.
Nie myśl, że...
<laughs>
Nie będę ci...
Dobrze, odłóż karty na stole.
Dobra.
I teraz najważniejsze, powiedz mi swoją ulubioną cyfrę.
Osiem.
osiem. W takim razie odłóż osiem kart na, na stole. Dobrze. osiem. Twoja ulubiona cyfra to osiem, tak?
Mhm.
Podnieś ósmą kartę, odwróć ją. Dobre, co? Ale sprawdź, czy jaka jest karta siódma. A jaka była dziewiąta?
Ty. A następna?
Romek, kolejna sztuczka. Mam do ciebie, mam do ciebie do wyboru jedną z łyżek.
No dawaj.
Król czy dama?
Król.
Ojej, masz, masz króla. Twoim zadaniem jest umieścić łyżkę w buzi i przy pomocy języka obrócić kartę trzysta sześćdziesiąt stopni.
Mhm. Dobra.
W ten oto sposób.
Hmm?
Mhm.
Kurwa. O.
Ale moja łyżka jest bardziej magiczna.
I gówno, i przegrałeś. Miałeś łyżkę obrócić, a nie widelec.
Ale nie do... Kurwa, masa.
<laughs> Zwyciężyłem.
Drodzy Państwo, to był odcinek prosto z Krakowa, z serca kultury. Było mało kulturalnie, ale mam nadzieję, mam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, zalajkujcie, polubcie, wciśnijcie dzwoneczek, o którym wcześniej wspominał Romek. A już niedługo kolejny odcinek, w którym będzie kolejny gość, będziemy dalej czarować. Najważniejsze, pan Ząbek na lodówce pana Siana. Tutaj się nie przelewa, więc my <laughs> zmykamy. Do zobaczenia.